A słuchajcie, jesteśmy trochę zawiedzeni, bo chcieliśmy sobie iść do klasztoru. Miejsce, które widziałam w kwietniu i bardzo, bardzo chciałam tam dzisiaj dojść. No a się okazało, że z powodu e, właśnie możliwości wybuchnięcia pożaru wszystko jest tutaj zamknięte i do klasztoru też nie dojdziemy. Także trochę słabo, bo e, pofetygowaliśmy się tutaj. A, no trudno, będziemy wracać teraz na, na pieszo. Widzicie, jest tutaj pokazane, jak niebezpiecznie może być, jeśli chodzi o wybuch pożaru. Także niestety klasztor zaczeka. Może kiedyś jeszcze wrócimy i go odwiedzimy. Idziemy. Jakoś musimy dzień zaplanować. Słuchajcie, tutaj Wam pokażę, bo zobaczcie, myśmy tą drogą szli. To jest taki fragment, gdzie on oczywiście jest niezamknięty. Jakie to były piękne w kwietniu kwiaty, a teraz wszystko jest tak wysuszone. Zobaczcie. Ja tutaj zbierałam i szałwię. Zobaczcie, jak ona wygląda. Bardzo. Patrz, jak szałwia powiędła tutaj. Ja ją zbierałam jeszcze przecież w kwietniu. Jest strasznie, strasznie, strasznie wysuszone tutaj wszystko. My tak idziemy wzdłuż drogi, tam z tyłu jest uniwersytet. No i szukamy jakiejś opcji na spędzenie tego czasu. Patrzymy, czy świątynia, świątynia Posejdona jest otwarta, bo też przecież tam były te pożary, też musieliśmy zmienić nasze plany. Po prostu powinniśmy siedzieć w centrum Aten i się prażyć. Albo pojechać znowu na plażę.
Albo na wyspę.
Albo na wyspę. Fajnie by tak było pochodzić, bo słuchajcie, drzewa dają super cień. No ale z naturą nie wygramy.